Siema widzowie. Dzisiaj gramy w SpongeBoba czy coś tam. Chodź tu, tu.
Kurde no.
Chodź tu, tu, tu.
A ten SpongeBob w ogóle wisi jak King Kong. Co nie? To nie.
Dobra, dawaj. Ten SpongeBob to King Kong, tylko że
No, tylko że gąbczasty.
gdyby miał być robiony na, jako bajka.
Hmm. Ten zbytnio strasznie nie wygląda. Mam nadzieję, że będzie straszne, jak wejdziemy do gry.
Wsiadaj.
Mm.
Ja zajmuję tu cały samochód.
Przesuń swój, swój gruby tyłek.
U.
O, siema.
Czemu?
Myślałam, że to cutscenka będzie. To jest kalmar.
Nie, fajnie, że od początku. Tak.
Powiedzcie proszę, że nie.
Tak.
Kurde, nie. Małpa squid.
Eee, którego bierzemy?
Yy, no.
Ja bym tego pierwszego wziął.
Neutralnego. Co innego mieliśmy wziąć, jak tu kurde nic nie ma. Taki super. Takie to super. Ej, ile kosztuje tamten jumpscare?
Nie wiem.
Pewnie, pewnie z miliardy robuxów.
Przejdzie sto robuxów. No tak, sto robuxów.
Ja nie mogę.
dziewięćdziesiąt dziewięć.
Ty, ja nie... Ty możesz się ruszać? O, dobra.
Tak.
sto robuxów?
No, dziewięćdziesiąt dziewięć. O, Patryk. Cześć, Patryk. Ładny jest.
O, siema, Patryk. Pa Patryś Star. Patrysiek. No co, pewnie chciał jeść. Normalny, normalne. Kiedy Patryk nie chce jeść? Tak się pytam.
Ja mam jakiś chyba lag. Czy ja dostanę disconnecta?
Y, albo ja, bo u mnie ty chodzisz w miejscu.
U mnie ty też. A ty jesteś przy skalmarze, czy nie?
Nie.
A, a jesteś przy stoliku z maską?
Ty.
O, dobra, już się ruszasz.
Y, no tak. Dobra, ty dostaniesz disconnecta.
Już się ruszasz. Nie, nie, bo już się ruszasz.
O. Tylko u mnie ty nadal stoisz w miejscu. O, już.
No tak, bo gadałam z nim.
Tylko, że jeszcze chodziłeś.
Piwnica?
Ej.
Normalnie to była łazienka.
I. Nie powinniśmy tak wbijać komuś. Yy, i, zna- I oglądając bardzo dużo SpongeBoba, yy, kuchnia nie była aż tak na dole.
Ale, ale,
Nie było takiego pomieszczenia.
ale to nie jest kuchnia, to jest piwnica.
To była piwnica. No, SpongeBob, siema.
Tutaj.
Przez ścianę SpongeBob.
Bierz kanapkę. pięć zero dwa osiem.
Gdzieś kanapka?
To jest słom jeszcze. pięć zero dwa osiem.
E, nie, to chyba nie jest to.
Mamy wziąć mięso.
To może być? Zielone chyba może być. Co nie?
Mamy wziąć mięso, nie sałatę, czy coś tam bierzesz.
No wiem, Patty to jest e, ten. Gdzie ty jesteś?
No i poszedłem na górę już.
Ja cię totalnie zignor... Znaczy wcale cię nie zignorowałem. Ej, ty masz nadal kotleta?
No tak. Na górze.
Cześć, Patryś.
A kotletą.
No Patryś, drzwi są otwarte.
Ruszysz się?
Kalar był bardziej niemiły.
Ruszysz się. Dobra, chodź.
Cześć, Patryś. Musieliśmy zostawić tam Patrysia. Weźmy też, zróbmy coś dla Patryśka.
Ketchup musztardę biorę, ogórek.
O, o kto nie lubi ketchupu i musztardy?
O, dobra. Wiem, co jeszcze? Jeszcze. Czekajcie. Już sorry.
E, ogórek nie, ogórek nie.
Tak.
Wszystko biorę. Weźmy trochę, dajmy.
Sorry.
Dajmy sera.
Hmm.
Sercio.
Czyli tak to jest stworzone?
Dajmy jeszcze sobie sałatkę i pomidora.
Skąd chłop wziął? Czekaj. Dobra. Czekaj, ale...
Pomidorek, sałatka.
Ale my mamy... Zrobionego burgera.
Limit chyba mamy.
Dobra. Masz burgera w ogóle zrobionego?
Czekaj. Nie, nie chcę keczupu, chcę musztardę. Ach.
To weź ketchup i musztardę.
A, dobra, musztarda. Dobra.
Jezu.
Weź się zamknij, kalmar.
Dobra, możemy jeść jakby.
Zaraz. Cebulka. Poczekaj, jeszcze pomidorka wezmę.
Dobra, weź wszystko.
Nie, nie wezmę ogórka, przepraszam. Nie, ja nienawidzę ogór- ogórków małosolnych. Najlepsze są kiszone, moim zdaniem. Kurde. Bym prosił bez pikli. Po co mi w sumie serek jest też dobry. Dobra, i nale- nareszcie pomidorki.
Ja bym chciał z potrójnym serem. Patryk, otwórz te drzwi, albo sam je otworzę.
<laughs>
Mogę.
Nie, nie powinniśmy żreć na oczach Patryka. No Patryk, drzwi są otwarte. Kurde, to jest po pierwsze, ty masz taką masę, że, sa, że sam nie wiem. Ton, dosłownie byś podniósł tonę i zjadł tonę. To czemu nie możesz... O, już nie ma. Ile? Ile to kurde jest? Ile? osiemdziesiąt dziewięć dolarów?
I?
Przecież sami sobie to ugotowaliśmy. Przecież sobie...
O nie, pan Krabi!
Plankton.
O, to jest... Yy, jak on się nazywał?
Plankton.
Jak?
Plankton.
To nie pla... A, dobra, to jest plankton. Bo było też taki ogórek.
<laughs>
To nie było ogórkiem, tylko jakimś zwierzęciem, jakimś zwierzem morskim.
Eee, planktonem.
Nie, był też inny ogórek. Taki z okularami.
Jaki innym?
Ze SpongeBobem się lubił i jednocześnie nie lubił.
A, no był, był.
Tylko nie pamiętam, jak się nazywa.
Wiesz może jaki jest poprawny kod, bo nie słucha, bo nie czytałem go?
Yy, dobra, przeczytajmy go jeszcze raz. Musisz zdobyć żłobek. Żłobek to pewnie zło- łom.
Tak, łom.
Skąd, skąd kurde w więzieniu łom będzie?
Łom był w innym pomieszczeniu, tylko że nie, nie znamy kodu. Pozaduj mi kod! Tak.
Pisaj wszystko!
A nie, dobra, to trzeba znaleźć, czekaj. Gwiazdy. Ile jest gwiazd? Jeden. Ryb. Jeden, dwa, trzy, cztery.
Czekaj, gwiazd ile jest?
Siedem.
Jedna jest gwiazda, tak?
Jeden, cztery. Um, jeden, trzy.
Bute... Dwa. Dwa?
Pudełek, pudełek są jedno chyba, tak? Czy trzy?
A nie dwa?
Nie, bo są, są dwie skrzynki i jedna jakby skrzynka taka. A jedna...
Dobra, a kul?
Kul są trzy.
I...
Trzy.
Poczekaj. Jedna rozgwiazda, cztery rybki, tak?
Tak, trzy kulki.
Weźmy, dajmy dwa pudełka i trzy kulki.
Nie, to źle, czekaj. Jeden, dwa, trzy, cztery.
Bo ja nie potrafię pisać, bo mnie ujawni kot.
Pięć rybek. Pięć rybek. Znaczy.
Pięć rybek.
Tak. I trzy pudełka i trzy... Nie, to dwa, dwa pudełka?
Trzy pudełka?
Nie, dwa pudełka.
O, był, było dziewięć. Było dziewięć pudełek.
Tutaj jest jeszcze kod. Kod. Nie kod. Um,
Mam łom! Mam łom, Krzyś.
pięć zero dwa osiem.
pięć zero dwa osiem. Poczekaj, zapiszę sobie. Dobra, zapom...
pięć zero dwa osiem.
Ja sobie zapom...
Nie pamiętam.
przypomnę, okej?
Nie pamiętam.
Albo dobra, zapiszę. Albo w sumie po co mi zapisać?
Nie zapisuj, ja pamiętam.
pięć zero dwa osiem.
To.
Aha, już. Jeśli on mi łom ukradł, jeśli ty mi, chłopie, ukradłeś łom, łom jest fajny.
A po co ci ten łom? Kot.
osiem, zero, dziewięć, jeden, osiem, zero, dziewięć, jeden.
dziewięć jeden. osiem zero dziewięć jeden. I gdzie mam ten kod wpisać?
Jakiś wentylacja? Nie, tutaj.
Ej, Krzyś, wiesz, że z piwnicy możemy wyjść?
Chodź do pokoju śmierci.
Weź chodź do drzwi tutaj.
zero, osiem, dziewięć, jeden.
A, żeby wyłączyć alarm. Pie, pie, osiem zero dziewięć jeden, tak?
Tak, do pokoju śmierci po prawej. osiem, zero, dziewięć, jeden.
osiem zero dziewięć jeden.
osiem, zero...
Mam, mam tajny przepis.
Przepis.
Pomogliśmy Planktonowi.
Biegnij!
Biegnę. Nie chcę się cofać. Nic nie widzę.
Akonimo. Wydaje mi się, że jest z tego normalna gierka i tam jest Shrek na końcu. Czekaj.
Zbagowałam się. Kurde. Zbagowałam się w ścianie. Powrót. Nie, od początku. Nie. I w ogóle biegliśmy w przeciwną stronę.
Dobra.
Czemu on się teleportuje, kurde?
Dobra, nie widzę go.
SpongeBob to gąbka, a nie, a nie jakiś, nie wiem, Enderman. Bo nie znam innych przykładów. Gąbka po prostu żyje, oddycha i ściera. Znaczy, gąbki morskie oddychają i...
Tam był... Tam był kod pisania. Nie wiem tylko jaki.
Nie, nie mogę cię oglądać, bo już jestem na spawnie.
Tam trzeba... Zostałem kotletem.
Serio?
Tak.
Czyli zwiedzałeś?
Tak, wpadłem do mielarki. Czekaj, tu głośno. Słyszę.
A trzeba było wpaść do mielarki, czy nie?
Ej, tam był jakiś kod do wpisania, tylko nie znam. To był ten kod pięć zero osiem... Nie, dwa osiem. A i Patryk mnie zjadł. Fajnie, chyba.
Jej, Patryś!
Dobra, ja chciałbym zobaczyć jeszcze ten ending chyba ze Shrekiem, więc spróbuję go zrobić. Cięcie, cięcie. Jesteśmy w jakimś innym pokoju jeszcze i
Jedno gotowane, zgnilowane ciastko.
na początku one cooked rotten patty.
Wiem, gdzie to może być.
Okej, to zrobimy jeszcze to. Szybko biegnąć. Teraz biegniemy po tego. Ugrillujemy.
Poczekaj, ja pójdę do tego, do piwnicy, bo w piwnicy chyba wiem, gdzie jest e, zgnilowany burger.
Ale to trzeba ugrillować po prostu.
Zgrillowany burger to... E,
Yy, kotlecik. O, o kotleta chodzi.
e, bo tam są kotlety, to ja mu dam tego. No wiesz.
Nie, ja mu dam.
Tego...
To nie to. To nie ten problem. Okay. Dobra, mam kotleta.
Ja biorę tego, a ty bierz tego. Albo dobra, poczekaj, za chwilę wrócimy, tylko wiesz, chcę mu to dać.
Dobra. Zaraz zrobimy znowu cięcie i będzie ten ending. Chyba. Dobra, tutaj wychodzimy. Nie idziemy do kuchni. Patryk jest głodny, mógłbym mu dać tego kotleta też. Idziemy tutaj.
Poczekaj, pójdę do kuchni. Nie mogę iść, bo chciałam to grillować.
E, no tak, zapomniałem. Grillować.
Potrzebujesz ugotować y, ugotowanego.
A, e, trzeba po... Ten, ten, trzeba pogadać ze skamerem.
Dobra, to ty będziesz gotował, a ja wiesz. Dobra, też pójdę z tobą. Okej?
No, bo jak sobie mogę mu dać?
Ale wiesz, że ja dam mu.
Hmm, przecież ty jeszcze smażysz kotleta.
To jest mój. Mam grillowanego.
A ja już jestem przy nim. Proszę, czekaj.
Patryk, czekaj, da się dać Patrykowi?
Nie, to trzeba jakiegoś innego. Wziąłeś jakiegoś innego?
Ja mam takie niebieskie, znaczy zielone. To chyba tego, bo zgnilowane.
Zgnilowane. A, bo ja mam po angielsku, nie zrozumiałem trochę. Sorry.
Dobra, dałem mu. I dostanę, i dostałem jakąś cutscenkę. Ta! Cutscenkę mam. Ślimak zjadł z kalmara.
Aha, to był ending.
I kolejna cutscenka. Znaczy nie, już mam tego, ba...
Ending! Wracamy, zaczynam. Dobra, biegniemy.
Zaczynaj.
pięć, cztery, jeden, siedem. pięć, cztery, jeden, siedem. Uciekaj. pięć, cztery, jeden, siedem. Gdzieś tutaj.
Jesteś za mną?
Jestem za mną. Za tobą, znaczy. Teraz chyba pięć, cztery, jeden, siedem, tak.
pięć, cztery, jeden, siedem, tak?
Teraz będzie zaraz chyba. Nie było tu takich skrętów, zakrętów. Jestem szybszy od ciebie.
O Boże.
Yy, pięć, cztery, jeden, nie.
Szybko wpisuj.
jeden, siedem, nie, zabiłem.
Kurde!
Kurde, zrobię to jeszcze raz. Dobra, biegniemy znowu. Tutaj.
Chciałem chwilę zastać, żeby się podrap... Jaki kod był tam?
Gdzie?
cztery zero trzy pięć.
Tak. cztery, zero, trzy, pięć. Tak.
Ja wpiszę, okej? Albo ty wpisz.
Ja wpiszę.
Tylko pamiętaj, nie pomyl się, bo nie chcę mi się robić tego drugi raz.
Mi też nie.
Jaki kod był? cztery zero trzy pięć, pamiętaj.
cztery, zero,
Się mnie nie wyprz...
trzy, pięć.
Jest tak stresujące. Też, też, też.
cztery.
Wpisuj, wpisuj. Masz?
Nie!
Zginiemy.
Kurde.
No Krzyś, co teraz cię zatrzymało?
Znowu!
Nie, ja tego nie kończę.
Dobra, spróbuję nagrać shortsa, jak, jak się dowiem jak. To koniec. Nie żyjemy. Dobra, dobra. Dobra, koniec.
I gdyby coś, to ja tego nie kończę, okej?
Ja też nie. Do następnego.